Witam serdecznie. Przepraszamy, że nie było w maju, ale był w czerwcu magazyn i przepraszam, że zapomniałam to pokazać. Jak wygląda robot Z-Blob, czy Z-Blob. No właśnie, to jest nowość. Okej, tą reklamę już znam. Lego Ninjago. Musimy złożyć robota. Ale on był w, w zeszłym roku taki mały, znacie? E, tu jest Jurassic World, jakiś Raptor Velatorium, no to już znacie. Nie będę tak długo przedłużać, bo tak szybko pokażę. Tu Lego Ninjago, to już znam. Lego Dreamzzz Comics. Ale musimy teraz złożyć zabawkę. O, tu jest kod, żeby zeskanować, oglądać Dreamzzz. I co mu tu mamy? Przygoda wzywa. A tu Z-Blob czy Z-Blob? Ale ładny zestaw. Ciekawe, czy można kupić. Bardzo mi się podoba. A teraz musimy przejść do tego. I zaraz dopiero ukaże się dopiero po przerwie. Ciekawa jestem, czy są zapasowe elementy. A tu jest nie do wiary w co zamienił się w mój Basgrow. Z-Blob. No i proszę, oto słodki robocik Z-Blob. Ale o co chodzi mi z tym małymi? Bo nie chcę tak je wkładać, żeby jej nie zgubić. Piękny. Podoba mi się. Myślałam, że on jest wielki. Tak jak na obrazku. A tu labirynt. No trudno, nie da się inaczej. No to włożyłam je tu do środka. O, Z-Blob będzie miał tu przy główce te zielone, te małe kuleczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć jest. O, widzimy jeszcze... Nie przewinęłam strony. Dobra. Nie chcę wycinać, po co tych ciekawostek? No. Ale zostawię na ksero, no nie udało mi się. No trudno, zjeżdżanie nie, że nie jeżdżę na baseny, ale nic, ładny ten zestaw. Podoba mi się bardzo, taki żółwiostyczny taki zestaw. Czyli fantastycznie. Najpierw misja dla sadnego agenta, a potem zabawa w rysunki, które przysłaliście na konkurs drugiego numeru. Drugiego. dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na pewno przedstawiając to drugie. Stworzyliście pracę jak ze snu, oto kilka z nich, dziękujemy. Karolina z Kobyłki, Iwan z Poznania, Bartosz ze Słupska, Ewa z Bielska Białej, Bartosz z Nowego Dworu Mazowieckiego. Bartosz? Czyż dwie Bartosze? Bliźniacy? Nie, to takie wyróżnienie. Ale nie udało mi się zrobić zjeżdżalnię, bo nie wiem, że ja nie chodzę i nie jeżdżę na baseny, no ale... Dobra, tu Lego Star Wars to znam. No i tu będzie kolejny zapowiedź, ale nie ma okładki, bo się nie zmieściło. dwudziestego szóstego września, nocny łowca z kuszą. Straszny kapel ze szpiegującym okiem, rozszmarny szal i ciekawostki łamigłówki, akcji niebezpieczna kusza. No, no ciekawe, jakie łamigłówki będą w akcji. Niebezpieczna kusza, koszmarny szal, straszny kapel ze szpiegującym okiem. Do zobaczenia. Dziękuję i udanych wakacji.
I wydaje mi się, że trochę się pomyli. Sorki, że było trochę za długo się stęskniliście za Lego Dreamzzz. Okej, jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia dopiero za dwa miesiące po urodzinach we wrześniu. Okej, nara, trochę będziecie tęsknić. Dziękuję.